Nie gram. Sobie oni grają, ja mam to wyjebane. Cześć. Hej, co tam u was? Cześć mały. Cześć, pozdrawiam cię. Witam cię, macham ci rączką. Palec ci macham rączką. Wiktoria? Ile już ma lat?
Pick it up, it's your sister.
Pamiętaj, bracia zawsze dokuczają sobie nawzajem, a później się godzą. Ja widziałem przejebane, jednym słowem. On dorośnie, jak on dorośnie, to była ja. Jak on dorośnie, to nie, to ja wolę widzieć, co będzie po jego dorośnięciu. Ja dole, jak... Martwię się, co będzie z dziećmi, kurwa, z Wiktorią, kurwa, i tam, jak on dorośnie. Kurwa mać, to będzie przejebane. Przejebane. Nie wiem, nie chcę tego zrobić. Nie chcę.
No, dokładnie.
Czekaj, muszę ich ogarnąć, czekaj na tym podporku, poczekajcie. Kurwa. Ej, zostaw ją! Co ty robisz? Szczeniaku. Ty się zamknij lepiej, nie i przestańcie ją tego bić. Bo wszystko widzę, jak ją biliście tak, jaki rower szarpaliście. To nie było do ciebie! To nie było do ciebie! Nie do ciebie było to, co mówiłem. To było do tego z żokejką.
Ja nie biłem jej!
Widziałem was, to jak szarpały się z tym chłopakiem i ci rower wyrwał. Widziałem.
Ja tylko rowerek. Ja jej nie biłem. Ja jej nie biłem. Ola, nie, ona potwierdzi, że jej nie biłem. Ola, potwierdzasz, że cię nie biłem?
Ja widziałem, jak ją szarpaliście we dwóch.
Dobra, idź do domu. Nawet ona mówi, że masz iść.
Bo ona jest głupia.
To dziewczynę wyzywasz? Dziewczynę?
Mogę.
Nie możesz. Nie możesz, nawet dziewczyn się nie bije i nie wyzywa. No.
Ja was nie biję po pierwsze, ja was nie biję po pierwsze. To po pierwsze.
Szczeniaki jebane. Biję dzieciaki i je wyzywam. Co za kurwy kłamliwe. Że ja ich biję i ich wyzywam. Nie biję żadnego dzieciaka. Co się ubzdurali. Debile jebańcy ubzdurali. Że ja je biję. No już jestem.